Po czterech dniach tułaczki dotarliśmy wreszcie na Islandię. Mieliśmy wejść z marszu, ale nasza keja zajęta. Stanęliśmy na kotwicy. Portem docelowym jest Reykjavik. Piękna pogoda. No, tutaj jest coś ciekawie, tak nisko chmury, a widać szczyty gór. Krajobraz jak z bajki, ale brak drzew. Tak jak już wcześniej w swoich filmach pokazywałem Islandię. Jak jest już dwadzieścia drzew, to już jest potężny las. Ale piękna jest ta Islandia. Kto nie był, to polecam. Ja miałem okazję ją spływać calutką. No i po trzech latach nieobecności z powrotem tutaj jestem. Mogę sobie odświeżyć wspomnienia. Na razie to wszystko jest daleko. Pokazuję z pokładu swojego statku, a stoimy na kotwicy. Ale tak rzut oka na, na tą ziemię z morza. A tutaj się zaczyna już Reykjavik, troszeczkę daleko i ostrość tracę. Ale jak płyniemy do Reykjaviku, pokażę go w całości. I będziemy mogli porównać, co tam się zmieniło w tym Reykjaviku. Pewnej słonecznej niedzieli zjeździłem to piękne miasto wzdłuż i wszerz. Tam stoi statek wycieczkowy. Turyści ciekawi są tego widoku.
My tylko tutaj w Reykjaviku zdamy część ładunku, a, a następnie udamy się na wyspę Mes Mesmajer, Wesmajer, coś takiego. Ja ją też pokazywałem. Będziecie mogli sobie przypomnieć to niebezpieczne wejście do portu. A jakby był czas, to bym wybrał się na nieczynny wulkan, pokazałbym krater. Ale zobaczymy, jak będzie. Czasami na statku, a raczej często na statku nie można przewidzieć tego, co nastąpi, bo mieliśmy wchodzić z marszu, a, a utknęliśmy na kotwicy. O, jak płyniemy do Reykjaviku, to pokażę z bliska, jak on wygląda. Na razie to był widok z pokładu mojego statku. Wybrałem się na połów ryb. Już jednego dużego dorsza złapałem. Pokażę to na swoim Facebooku. O, okazała sztuka. No jeszcze nie taka największa, ale już robi wrażenie. Pychotka. Będzie na grillu co jeść. A wędkuję tutaj z rufy. Tutaj najlepiej biorą. No to oczywiście na razie jeden, mówię, biorą. Zobaczymy, jak to się rozwinie.